Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy. No i tak, i wchodzimy tutaj, nikogo nie ma.
Cześć.
Dalej, wyżej i tak jak mu umawialiśmy się piętro wyżej, gdzie dzieciaki sobie postanowili poskakać.
What if he sticks like this?
What? Don't be silly, it'll wear off in a few hours, I think.
You think? It didn't before. That other boy was like it for a week.
Nie rozumiem. Nie, dobra, tutaj mamy teleporter, tutaj mamy to, co my tu mamy? Okej, dobra, zejdziemy najpierw na sam dół, potem na samą górę. To jest pokój Array, to znaczy wieża Ravenclow, to jest...
Revelio.
Dobra, to jednak na dole nie ma nic, znaczy jest, ale przejście do nowej wieży. A do nowej wieży nie będziemy teraz przechodzić, więc idziemy dalej, wyżej.
No najlepiej po kolei.
No, dlatego tak idziemy. No.
Po kolei. A jeszcze lepiej, jakbyś sobie notował gdzieś, gdzie są te tego stopnie.
A to mogę zaznaczać.
Nie musi. Tak, tak jest. Prawda.
Przepraszam.
Powinieneś teraz tą Legacy.
Nie?
Tak.
A, ale zobacz na to. Umieszczamy żeton. Umieszczamy żeton. Umieszczamy żeton.
That's it. I'm making good progress with these tokens.
No to całkiem nieźle mi idzie z tymi żetonami. Umieszczamy kolejny żeton. Umieszczamy kolejny żeton.
Another house token for the house chest.
Kolejny żeton do skrzyni domu.
Here we go, the last house
Tak.
Proszę, ostatni żeton domu.
token.
Czas zajrzeć do środka.
Time to see what's inside.
Ale kodu. Będzie w środku?
Well, look at that. Thanks, ghost.
Szata domu?
Dress Eupraxia Mole. <laughs>
No, co? Kurwa, co?
No szmaty dostałeś.
Ja tyle... Nie, to tu nawet nie są szmaty.
Revelio.
To jest do pokolorowywania. Wyglądu. Ja pierdolę. Gówno. Tyle się... Trzymaj mnie, Kaśka, bo ja nie wytrzymię.
Aha.
Trochę? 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 Kurwa! Gniazda wyposażenia są pełne. No jakby to szlak mnie nie trafił. Dobra, to zmiana planu. Wyruszamy po prostu.
To nie trzeba.
I musimy wrócić do wieży Ravenclow. Dobra, wiecie co? Zrobimy przerwę. I wracamy po krótkiej podróży. Mamy już sprzedane, także nie pamiętam dokładnie, gdzie mieszkamy, ale jesteśmy w sali Ravenclawu.
I'm trying to grow some asphodel in the greenhouse.
Nie pamiętam, do góry chyba się. Tak? Wyszłem? Nie do góry. Nie do góry. Tak, do góry. O, no nawet trzeba odblokowywać.
Alohomora.
Ciekawe. Odblokowane raz, to odblokujemy jeszcze drugi raz. A czemu by nie? Prawda, Kasiu?
Hej!
Dobra, ale mamy już w końcu odzienie w czerwoną kratę. To na czym nam bardzo, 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 ale to bardzo, bardzo. A odzienie w czerwoną kratę.
Revelio.
Wspaniale. O! Snecka!
Alohomora.
I kabum! Mamy to.
I think rules against beasts in the dormitories should be enforced. It's because it was a public.
Kolejne.
Alohomora.
Okej. Tak ciekawe, że w końcu zobaczymy.
Nie mam.
Revelio.
Zawsze się. Nie mam.
No ładnie.
Ja tu kiedyś chyba na miotle wylądowałem, tak mi się wydaje. Tutaj nic nie znajdziemy, ale nie mogłem wejść, bo był właśnie zamek. Ja zastanawiałem się, kurde, jak chcę tu wejść? Nie można było. Teraz już wiem, że to prowadzi w sumie donikąd.
But one can't always.
Ale tam to otworzyć.
Nie można było, bo nie miałem alohomory wtedy. No nic. To by było chyba tyle.
Why won't she Revelio.
Na tym trzecim piętrze.
What's the point of even learning about her some trouble with Gillyweed?
Nic innego tutaj nie widzę.
If I haven't personally met a mermaid by the end of term, I tell you I shan't be happy.
Nie ukrywam, bo że przyszliśmy w sumie tutaj, żeby głównie no te tutaj skrzynkę otworzyć w końcu po tak długim okresie.
How nice to see you, my young friend.
Tak, ale no to co z niej dostaliśmy,
Przyjdź z pogadać.
nie ma tu jej. Ale to co z niej dostaliśmy to jest
Nie Irka, tylko tego. Pokoju.
smyka, ale to nie, to nie teraz. To tam jeszcze trafimy, Kasiu, ale nie w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze mamy jedno ostatnie piętro do sprawdzenia, bo tutaj mamy właśnie trzecie i wiesz co, mamy siódmą minutę, od razu pójdziemy na to.
Na odcinku na YouTube należy się streszczać. To nudny odcinek jest. Robił. I się rób.
Dlatego idę.
To ze schodów nie spadł.
Nie, bo to jest to, dobra, to zostało już otwarte. Ciekawe mnie, czemu jest znak zapytania. To powinno być tam. Co jest jeszcze wyżej?
Revelio.
Bo tam chyba nic nie było, ale no sprawdź. Dla pewności. Nie, dobra, okej. Nieważne. Dobra, to nic, to wchodzimy sobie tutaj na tym. Mamy tak. Biegniemy, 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 rzucamy rewolwer. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, widzę coś, że tu będzie.
Revelio.
Tak jest. Czekajcie, na skróty.
Dobra.
Bo tutaj chyba było, ale chyba, tylko że nie mogliśmy się do tego dostać. Nie mogliśmy się do tego dostać. Teraz się właśnie dostaniemy i kij!
Dostaniemy się w końcu na czwarte piętro, po trzecie. A te ruchome schody w Hogwarcie to kiedy były? 15 lutego 1851 roku. Dzisiejszego ranka patrzenie w kryształową kulę bardzo mnie zniechęciło. W mojej ekscytacji najpierw dostrzegłam w swojej przyszłości Ministerstwo Magii. Pojawiło się atrium zupełnie wyraźne. Zawsze marzyłam, żeby tam pracować. Ale potem atrium rozpłynęło się w morze mioteł niezliczone rzędy, a ekscytacja obróciła się w rozpacz. Jestem skazany na zarząd nadzoru miotlarskiego. Taka męczarnia prowadziłaby mnie do błędu równie szybko jak trel świergotników. Na razie muszę po prostu przyjąć, że nie władam talentem wróżbiarskim, ale z kolei fakt, że potrafię to wyczuć, sugeruje chyba, że jakieś delikatne zdolności jednak posiadam. Pewnie. Pytam, czy... Ale pytam, co jest w tej dużej skrzyni. Niezidentyfikowany przedmiot od odzienia.
Jakby co, to nie otwieraliśmy.
Tak.
Poza kamerą.
Przedmioty na spokojnie. Na przedmioty przyjdzie czas.
Sprzedaliśmy tylko te szmaty.
Sprzedaliśmy te szmaty, które były niepotrzebne.
A te co do ostatniej zidentyfikacji.
A tu jest rum. O! Poziom trzeciego. To ja tutaj... Nie, to jest na czwartym piętrze, zapamiętam.
Nie kłam.
Czwartym w skrzydle.
Alohomora.
Nie kłam.
Ja mam bardzo dobrą pamięć, także
Ja no. Masz to nie w grach.
tak mam z własnym.
Tylko w grach.
O, Poluś rukolec rzucił. Dla Leona. Podobne odzienia dostaliśmy.
Revelio.
Będzie? Niżej tak jakby, nie wiem. Na razie wejdźmy tutaj. Jedna skrzynka jest list. Profesor Hecat w nawiązaniu do naszej rozmowy napisał do znajomych z Gringotta. Wszyscy potępili działania Ranroka. Niektórzy wręcz zasugerowali, że jego motywy mogą być inne niż to się wydaje. Z tego, co słyszałem o sposobie, w jaki traktuje swoich pobratymców, którzy nie chcą do niego dołączyć, opinia moich znajomych z banku wydaje się słuszna. Będę po nim informował, jeśli dowiem się czegoś więcej. Na razie jednak musimy pozostać poważaniem.
Okay.
Revelio.
Jest? A, dobra. Dalej. Jak chcę, to tu jest masa rzeczy. Nie wiem, jak się do nich dostać. Dobra, na razie wyżej mam iść. Się rozmazały. Tu jest naprawdę dużo.
Ajaj. Ja taki
O właśnie. Strony przewodnika. Chimera z gabinetu dyrektora. Schody prowadzące do gabinetu dyrektora strzeżone są przez zaczarowaną chimerę, która pozwoli ci przejść tylko wtedy, gdy podasz hasło. Choć i tak ciężko pojąć kogokolwiek, kto chciałby odwiedzać obecnego lokatora tego biura.
Lumos.
Jazda na ślub.
nosisz cztery kluczami. Tak. Koła zębatów. Nie otworzysz.
No.
Mówię, że trzeba cztery. Coś takiego.
Revelio.
Mi się wydaje, że to może być tak.
Jest ten poziom trzeci. No. No dobra, nic tutaj chyba więcej nie chciałem.
Revelio.
O, gwiazda!
Lumos.
To jeszcze jedno.
To wygląda.
No, weźmy sobie to. Okay.
Okej. Okay. Szybciej sobie podbiec, 15 minut. 10-15 minut i kończymy odcinek. No, w miarę unormować. Dobra, czyli tutaj jest... Co jeszcze jest? Mam dźwięk tutaj. Tu. Nagroda za doskonałość. Złodziejem jestem, złodziej! A. Coś tu chyba wpierd... Dobra.
Ja tego nie słyszę. Szkoda, bo fajnie to mówisz, ale
No.
to nie słychać, bo nie. Nawet ja tego nie słyszę.
Are you sure? Okay. Dobra. To co, Kasia?
Szkoda, że tak naprawdę coś pod nosem albo coś powiesz.
Krótszy odcinek robimy? Czy? Proszę.
Fajnie to powiesz, kurczę. Samo jak nagrywasz.
Kasiu. Krótszy odcinek.
To też tak.
Trzeba się dowiedzieć teraz.
No ja uważam, nie wiem, twoja decyzja.
Czy robimy krótszy, czy po prostu idziemy gdzieś? Wiemy. Twoja decyzja.
Nie wiem, no co tak zrobić?
No jest 20.
Ja muszę
Za chwilę. Okej, czyli tutaj jest wieża. Tutaj.
powiedzieć ten od razu.
Czekaj, my w sumie cały ten teren. Czekaj. Cały ten teren. Czyli tutaj wchodzimy po prostu do następnego.
Revelio.
A? Nawet nie wiem teraz.
Nie wiem.
Więc kończymy. Więc dlatego się pytam i wystarczy odpowiedzieć. Na razie, cześć.
Ajo.